Marchewkę?
Karmimy Wiktora marchewką. Pierwszy posiłek. Dobre? Smakuje ci marcheweczka? Dobra, co mama daje? Daj, otwórz buzię. Ale smakuje ci? Daj. Chcesz jeszcze? Otwórz buzię. Otwórz buzię.
Wiktor.
Co to jest? Chcesz marcheweczki jeszcze troszkę?
Coś tam zubla.
Otwórz buzię. Dobra? <laughs> Dobra marcheweczka? Smakuje ci? Damy jeszcze? Otwórz buzię. Otwórz, chcesz jeszcze? Chcesz jeszcze marcheweczki?
Nie daj mu znowu dużo.
Daj, jeszcze troszkę dam. Ostatnią łyżeczkę, no. Ostatnia. Jeszcze chcesz troszeczkę? Zobacz, jaka dobra, co? Pyszna. Dobra? Smakuje ci marcheweczka? Cieszysz się?
Nie daj mu za dużo.
Smakuje ci marcheweczka? Daj jeszcze tutaj ostatnią łyżeczkę, no. Otwieraj ci. Pierwszy posiłek Wiktora. O. Dobra? Co to jest, Wiktorku? Co to jest za smaczek? Wystarczy, no. Pycha. A jaką masz buzię teraz? Brudną.
Co to było?